Witajcie moi kochani, witam się z Wami w nowym tygodniu. Tak więc życzę pięknego dnia na dzień dobry, a chciałam tak troszeczkę wspomnieć Wam, oczywiście powtarzam się, że to jest tylko moja prawda i tylko wyłącznie moja prawda. Jeśli ktoś uważa inaczej i sądzi inaczej, to też jest okej i się nic nie dzieje, więc ja tutaj nikogo nie chcę przekonywać do mojej prawdy, że moja jest lepsza, czy czyjaś jest jeszcze lepsza. Tak więc to są tylko moje wiadomości, to są tylko moje doświadczenia i tylko to jest to, co ja wiem. Tak więc wracając do tematu, dzisiaj rano weszłam gdzieś mnie Facebook pociągnął na jakąś grupę o odchudzaniu i widziałam mnóstwo postów, nawet nie wiem skąd ja tam się znalazłam na tej grupie, ale może tak miało być. I na tej grupie było mnóstwo osób, które pisało, że chce schudnąć tyle i tyle, jaka to dieta, a dlaczego schudłam tylko 10 kilo, a waga się utrzymuje, a co zrobić, jeśli podjadam. Nawet pojawiło się słowo obżarstwo, że każdego wieczoru jakiś tam pan obżera się jakimiś tam rzeczami i tak dalej. I tak sobie pomyślałam, czy tak naprawdę te diety działają. Czy to nie jest tak, że dieta odchudzająca czy przytyć, no akurat to jest już mniejszy procent ludzi, czy to są właśnie diety na to, żeby zarobić? To są dwie rzeczy, które trzeba rozróżnić. Rozumiem, że może ktoś dzięki jakiejś tam diecie schudnie ileś tam kilogramów, ale to jest naprawdę silna wola, żeby się utrzymać, bo jedyną rolą, i to też często powtarzam, naszego mózgu jest przeżyć. Więc nasz mózg nienawidzi, nie cierpi manipulacji, a każda dieta to jest niestety manipulacja. Nie cierpi, jak go się oszukuje, że od dzisiaj już będziemy jeść mniej, bo tak zdecydowałam, no nie? Nie lubi być oszukiwany i tak dalej. Więc w każdym bądź razie po pewnym momencie takiej diety czy tak dalej pojawia się bardzo często efekt jojo, że jak tylko mózg zrozumie, że akurat w tym momencie może dostać więcej jedzenia, to zje za 3 razy więcej, ponieważ tak jak mówię, rolą mózgu jest, żebyśmy mogli przeżyć, więc sobie myśli, skoro przez miesiąc nie jadłem i nie byłem niedokarmiany, tak więc w tym momencie jak mam więcej jedzenia, no to muszę zjeść potrójnie albo poczwórnie i to jest właśnie ten efekt jojo i to jest właśnie takie, że kurczę, no i w końcu się nie udało. A A co jeszcze chcę powiedzieć, że diety tak naprawdę powodują, że właśnie ludzie są otyli, mają więcej kilogramów, więcej nadwagi, więcej zaburzeń odżywiania, więcej kompulsywnego jedzenia, bo to jest wszystko rola mózgu i tam też wchodzi w grę hormon leptyna, ale to już na inny temat. Tak więc, czy tak naprawdę te wszystkie diety są aż tak bardzo ważne, czy są aż takie drastyczne, bym powiedziała. Kiedyś mi się zdarzyło, pamiętam po ciąży, stwierdziłam, że jestem za gruba i muszę zacząć się odchudzać, ale nie wiem, może wytrzymałam tydzień, ale jakież to było okropne i trudne, żeby sobie tak mówić, dobrze, to nie mogę, nie mogę, nie mogę, tego nie jestem w stanie zjeść, tego muszę sobie odmówić. No i co, może wytrzymałam tydzień i stwierdziłam, dobra, i tak się nic nie stanie. To jest moja osobista historia, ale co jeszcze chciałam powiedzieć, tak naprawdę to ten problem w tych dodatkowych kilogramach nie leży w jedzeniu ani w naszych kilogramach, tylko w emocjach, w tych, co my przeżywamy i w tym, czym musimy się nakarmić w cudzysłowiu, żeby zagłuszyć te emocje, no nie? Tak jak tam jeden pan napisał, że każdego wieczora się obżera, dosłownie użył takiego słowa, no to coś za tym się kryje, jakaś niewyrażona emocja. Ale to najpierw tą emocję trzeba położyć w dobrym miejscu, która się ona wydarza najpierw, a nie na koniec, bo na koniec taki pan poczuje co? Po prostu zwykłą ulgę, się w końcu najadłem, zagłuszyłem swoje emocje, wszystko jest w najlepszym spokoju. To tak można troszkę porównać jak do osoby uzależnionej od jakiegoś narkotyku czy alkoholu. Jest na tak zwanym głodzie, potrzebuje, potrzebuje i dotąd, dopóki dostanie to, co się dzieje, jest spokój. W końcu jestem spokojny, w końcu mogę oddychać i tak dalej. I ta dawka niezbędnego narkotyku, czy to będzie poprzez jedzenie, czy kompulsywne jedzenie, czy to obżarstwo wieczorem, jest dla takiej osoby bardzo ważna, a te emocje tak naprawdę nie są na końcu tego wydarzenia, tylko tak naprawdę one są na początku, które trzeba do nich się dokopać i zobaczyć, co takiego się wydarzyło i co takiego spowodowało, że się na przykład objadam, czy przez to, że mam dodatkowe kilogramy, co też na moje ciało chcę przez to wyrazić, czy się uchronić, Czy być bardziej widocznym? Jeśli będę mieć więcej kilogramów, no to jestem bardziej ważniejsza, bardziej ten, czy po prostu też w drugą stronę schować się w tłumie, bo skoro wszyscy są troszkę, mają za dużo kilogramów, to ja też się nie będę wyróżniać z tłumu. Tak więc dziękuję za wysłuchanie mnie, za moje przemyślenia. Proszę, dzielcie się w komentarzach, co wy myślicie i tak dalej, bo każde zdanie jest ważne. I jeszcze raz powtarzam, to jest tylko moja prawda i tylko to jest moje zdanie. A jeśli ktoś ma inne zdanie, to z nim się oczywiście zgadzam. Tak więc dziękuję, życzę pięknego dnia i do usłyszenia niebawem.